Za wszelkimi nogami.
O, cześć.
Cześć, kochana.
Moja kochana przyjaciółka, cześć. Siądę sobie z wami, jak to?
Cześć, kochana. Cześć. Wiesz co, musimy porozmawiać. Nie chciałam ci tego mówić, no ale skoro się przyjaźnimy. Patrz, jakie zdjęcie zrobiłam. Jezu, to niemożliwe. Nie. Nie, nie wierzę. Nie, niemożliwe.
Wiem.
Jedź sobie!
Tarnów. Siedemnastoletnia Paulina właśnie dowiedziała się prawdy o tym, że jej najlepszy chłopak chodzi z jej najlepszą koleżanką.
Jak to możliwe? Jak on mógł mi to zrobić? Jeszcze z nią. Ja jej tak naprawdę ufałam. Moja najlepsza przyjaciółka i on. <laughs>
Odmienne zdanie na temat całej tej sytuacji ma najlepsza koleżanka Emily, Elizabeth.
A w dupie to mam. Ona nigdy nie pasowała do Wiktora. No a ja idealnie. My to potrafiliśmy rozmawiać, prawda? Na Facebooku nieraz do trzeciej, do czwartej, a ona jedenasta godzina i max, czyli spać. Bez sens.
Przyjaciółka obu dziewczyn Zofii od dawna wiedziała o zdradzie Wiktora.
Tak, zawsze wiedziałam, jaki on jest. Taki dziwkarz, kobieciarz. I w ogóle!
Zdenerwowany Wiktor wraca ze spowiedzi.
Paulina właśnie napisała mi es em es a. Jest bardzo zdenerwowana. Nie wiem, co się stało.
trzydzieści minut później. Wiktor w drodze do Emilii.
Emily, co się stało?
Wiem wszystko, zostaw mnie już! Daj mi święty spokój, nie chcę już z tobą być, nie chcę być
Emily, o co ci chodzi?
Już wiem wszystko.
A my jesteśmy tylko przyjaciółmi.
Nie! Zostaw mnie, nie tak!
Tak, jesteśmy przyjaciółmi.
Nie! To koniec! Zostaw mnie!
Ja nie wiem, co sobie ubzdurałaś.
Odejdź.
Pan Tomasz kontaktuje się ze swoją kochanką.
Musimy się spotkać. Tak, na naszej ulubionej ławce. Stało się coś, czego nigdy nie chcieliśmy. Żegnaj, adio.
Tak strasznie się denerwuję. Tak świetnie się z Wiktorem dogadywałam na Facebooku. Nie wiem, co się stało. Wiktor.
Nie wiem, co się stało. Nie wiem, co się stało.
Co się stało, Wiktor?
Wiktor! No powiedz wreszcie, Wiktor!
Dowiedziała się!
Nie!
<laughs> Tak!
Nie! Nie!
Wie, już wie. Wie.
Co teraz zrobimy?
Myślę, że powiedziała to, wiesz, która ta, ta co tak się nie odzywała.
Teraz się nie odzywała.
<laughs> Ta. O nie, nie przeżyję.
Ale co teraz zrobimy przecież?
Ta, chyba Zofii, ta, Zofii.
To Zo- Zofii.
Ona zawsze była problemem.
Zawsze, zawsze musiała coś spieprzyć. Cholera, odbierz. Tak?
Halo? Widziałam ich w parku. Musisz tam iść. Szybko.
Ju, teraz? Są tam?
Tak!
Oboje? Dobra, już idę.
Tak! Tymczasem Wiktor i Elizabeth.
A jednak to prawda.
Nie.
To nie tak jak myślisz.
To nie tak jak myślisz, jesteśmy tylko przyjaciółmi. Powiedz jej prawdę. Powiedz jej prawdę. Powiedz prawdę.
Nie, Wiktor, ja ci coś muszę powiedzieć.
Nie.
Ja jestem w ciąży. Tak, Wiktor, jestem w ciąży z tobą.
Chorzy ludzie!
Tak, będziesz...
Po czternastu miesiącach dziewczyny pogodziły się i grzeją się w blasku słońca w parku.
Moje kochane. Emily, mam nadzieję, że nie ma jeszcze za złe za to, co się stało. Naprawdę mi głupio. A Wiktor to totalny drań. Uciekł, nie płaci na alimenty, nawet na pieluchę nie dał. Wybacz mi jeszcze raz, bardzo mi głupio.
Nie był tego wart. Wybaczam ci.
Teraz w trójkę wychowujemy dziecko. Ty gotujesz, ty sprzątasz, ja karmię piersią. Wszystko się ułożyło. Dziękujemy.
Odmienne zdanie na temat tej sytuacji ma jej najlepsza koleżanka, Elizabeth, która zdradziła... <laughs> Odmienne zdanie na temat całej sytuacji ma jej najlepsza koleżanka, Elizabeth, która odbiła jej chłopaka.
A w dupie to mam. Zawsze do... Jeszcze raz.
Odmienne zdanie na... <laughs>
No to tak trudno ci jest ze mną nagrać.
Odmienne zdanie na temat całej...
Jeszcze raz, nie o co.
Zaś Zofii, przyjaciółka obu dziewczyn, od dawna wiedziała o zdradzie Wiktora.
Tak, ja zawsze wiedziałam, jaki on jest.
Przyjaciółka obu dziewczyn, Zofii, od dawna wiedziała o zdradzie Wiktora.
Tak, ja zawsze wiedziałam, jaki on jest. <laughs> Kurwa, nie śmiej.
Przyjaciółka obu dziewczyn, Zofii, od dawna wiedziała o zdradzie Wiktora. <laughs>
Minut później. Wiktor przybywa. trzydzieści minut później. W drodze No. Zdenerwowany Tomasz kontaktuje się ze swoją kochanką. Tomasz kontaktuje się ze swoją...
W blasku słońca stare znajome nadal są znajomymi i grzeją się w parku.
Eliza, mam nadzieję, że nie masz za złe, co się stało. Emily.
Jak zawsze myliła imiona.
Fuck, pomyliłam.
Po kilku miesiącach dziewczyny już są... <laughs> Po kilku...